Witajcie moi drodzy, dzisiaj widzimy się przy numerze 31 naszej kolekcji Ferrari Transporter i dzisiaj będziemy tutaj skręcać wspornik i cylinder przechyłu kabiny. Tradycyjnie gazetkę, jak i części już otwieram. Zapraszam Was też do obejrzenia strony kolekcji. Link macie w opisie filmu. A już tutaj wyciągam gazetkę i części. Części odłożę na razie. No i tutaj mamy gazetkę. W gazetce punktów, o, niedużo. Tutaj jeszcze mamy ulotkę taką, ale to za moment. Punktów 5. No i mamy tutaj jeszcze w gazetce opis kolekcji, czyli szczegółowo tutaj opisany nasz model z definicji. Montaż jest czynnością, w której różne elementy stanowiące jakąś strukturę urządzeń, mechanizm, samochód są łączone w całość. Taką strukturą może być też ciężarówka, czyli truck Ferrari Transporter. Złożyliśmy do tej pory przedni zderzak, maskownicę i podwozie ciągnika, dolny panel, no i tak dalej, i tak dalej. Tu już nie będę Wam czytał tej gazetki. No i tutaj mamy zdjęcie złożonej całości i Do tej pory oprócz silnika zbudowałeś konstrukcję nośną ciągnika. Od numeru 36 zaczniesz montaż podwozia naczepy. Tutaj mamy numer 31, więc za 5 numerów zaczniemy skręcać również naczepę. No i 73 numer, zaczniemy budowę bolidu Raikkonena, a od 129 bolid Massy. Także tu mamy takie jeszcze informacje w gazetce. Tu tą ulotkę jeszcze <laughs> odłożę. Jeszcze moment. Otworzę tutaj część i zobaczymy jeszcze tradycyjnie, jak wyglądają nasze części tutaj z tego 31 numeru. No i już otworzyłem tutaj blister z częściami. Mamy plastikowy element tutaj również kabiny, no i siłownik, także w tym numerze części do skręcania mniej. No i tutaj teraz troszkę o tej ulotce, którą już widzieliście, a to nowa oferta FIZI Publishing w skali 1:8, model samochodu Ferrari F40 Competizione. Wersja wyścigowa pierwszego prawdziwego super samochodu. Także w ten sposób to wygląda. Długość 56 cm, oferta specjalna. No i tutaj mamy co ile kosztuje. No i numer 1 i 2 24,95. Druga przesyłeczka to będą numery 3 i 4 za 99, 9, nie. 49,95 zamiast 99,90. Rozpędziłem się troszkę, rabat 50%. No i tutaj na trzeciej przesyłce rabat 33%. Numery 5, 6, 7, czyli 3 już będziemy mieli od trzeciej przesyłki. To jedyne 99,95 zamiast 149,85. No i później już będziemy mieli cenę regularną. Także w ten sposób prezentuje się nowa oferta wydawnictwa FIZI Publishing. Także z wydawnictwem FIZI Publishing nawiązaliśmy tutaj współpracę, więc również ten model pokażę Wam u siebie na kanale, jak się go skręca. Także to tyle o nowej propozycji, a my wróćmy do naszej kolekcji Ferrari Transporter i do odcinka 31. Zapraszam na obejrzenie relacji z montażu tych części. No, troszkę mniej w tym numerze będzie.
Tak prezentuje się nasz efekt prac tutaj po zmontowaniu części z numeru 31. W zasadzie w tym numerze zmontowaliśmy tylko tutaj ten uchwyt i siłownik podnoszenia kabiny. No i tutaj został nam jeden element do wykorzystania w późniejszym terminie. Jest to pokrywa silnika. Tak to się prezentuje. A na chwilę obecną żegnam się z Wami. Zapraszam Was do oglądania odcinków następnych, tych co były już też. Także trzymajcie się. Cześć!